Drodzy Państwo, a teraz jak ci artyści wyjdą na scenę, to dopiero serce się raduje. Przed Państwem wystąpią przedszkolaki z Przedszkola Miejskiego nr 3 w Radzyniu Podlaskim, których serdecznie zapraszam na scenę. Powitajcie ich brawami.
Poszedł żołnierz na wojenkę, poprzez góry, lasy, pola i ze śmiercią szedł pod rękę. Taka jest żołnierska dola. Lecz gdy go trafiła w serce, kula wyszedł do ataku. Żołnierz miał się w plecaku, miał w zapasie drugie serce. Tę piosenkę, tę jedyną, śpiewam dla ciebie, dziewczyno. Może tak, że jest w rozterce, zakochane twoje serce. Może potajemnie kochasz i po nocach tęsknisz, szukasz. Tę piosenkę, tę jedyną, śpiewam dla ciebie, dziewczyno.
Brawo, brawo, bardzo dziękujemy przedszkolakom. Przedszkola numer 3 w Radzyniu Podlaskim. Dziękuję pani Anecie Szczepaniuk i pani Agnieszce Frączek za przepiękne przygotowanie. Chyba spodobało się naszym młodym artystom na naszej scenie. Tak ciepło zostali przyjęci przez naszą publiczność. Bardzo dziękujemy przedszkolaczkom.